Czynniki ryzyka zachowań samobójczych można podzielić na trzy grupy. Czynniki kliniczne, społeczne, psychologiczne. Co to są czynniki kliniczne? Są to choroby i uzależnienia. Choroby takie jak depresja. Szacuje się, że 2/3 samobójców cierpi na depresję i około 15% osób z depresją postanawia zakończyć swoje życie. Większe ryzyko dotyczy pacjentów, którzy cierpią również na bezsenność. Schizofrenia. Ryzyko popełnienia samobójstwa jest szczególnie wysokie u pacjentów, którzy cierpią na uporczywe omamy słuchowe. Osoby takie wciąż słyszą głosy, które nakazują im się zabić. I w końcu ulegają tym nakazom. Jednak nawet jeśli głosy nie nakazują popełnienia samobójstwa, mogą być trudne do zniesienia i czasem samobójstwo wydaje się choremu jedyną drogą ucieczki. Uzależnienia. Co najmniej 1/3 samobójców nadużywa substancji psychoaktywnych. Najczęstszym uzależnieniem jest alkoholizm i często samobójstwa są popełniane pod wpływem alkoholu. Związek alkoholizmu z ryzykiem samobójstwa nie jest prosty. Alkohol może pośrednio wpływać na ryzyko próby samobójczej poprzez doprowadzenie do konfliktów rodzinnych i utracenia wsparcia od bliskich. Alkoholicy, którzy zdecydowali się na samobójstwo, często na krótko przed śmiercią stracili ważną osobę lub doświadczyli konfliktu interpersonalnego albo innego kryzysu osobistego. Zaburzenie osobowości. Zaburzenia osobowości około siedmiokrotnie zwiększają ryzyko odebrania sobie życia. Szczególnie zagrożone są osoby z zaburzeniem osobowości z pogranicza borderline, które charakteryzuje się impulsywnością, częstym uczuciem pustki, obawą przed porzuceniem. Samobójstwo, czynniki społeczne. Człowiek jest istotą społeczną, potrzebuje wsparcia bliskich i relacji. Jest to ważne, kiedy doświadcza trudności życiowych. Osoby, które w stresujących sytuacjach i trudnych życiowo. Jest to ważne, kiedy doświadcza trudności życiowych. Osoby, które w stresujących i trudnych sytuacjach mają do kogo się zwrócić i wiedzą, że nie są same ze swoimi problemami, lepiej sobie radzą i rzadziej stwierdzają, że jedynym wyjściem jest śmierć.
Jak już wcześniej wspomniałem, kryzys w relacjach społecznych, takie jak konflikty rodzinne, są jedną z najczęstszych przyczyn samobójstwa. Do czynu takiego może też skłonić utrata bliskiej osoby. Im bardziej człowiek był zależny od tej osoby, którą stracił, im mniejsze wsparcie zapewniają mu inne osoby, tym większe zagrożenie samobójstwem. Jeśli zmagasz się z jakąś chorobą typu depresja lub potrzebujesz wsparcia, na dole jest link do grupy, w której uzyskasz takie wsparcie. Kliknij w link do grupy i dołącz do nas. Cześć.